Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Thanos, zwany również Szalonym Tytanem, po zebraniu wszystkich kamieni nieskończoności, stał się jednym z największych zagrożeń dla wszechświata Marvela. Jednak mimo swojej potęgi obawiał się kilku potężnych istot, w tym Zeusa, które jeśli by tylko chciały, mogłyby powstrzymać realizację jego planu wybicia połowy istot we wszechświecie. Aby jednak zrozumieć, dlaczego Thanos tak bardzo bał się pana Olimpu, cofnijmy się o 1000 lat, do momentu, kiedy to armie greckich bogów pod dowództwem Herkulesa najechały ziemię Asgardu, tocząc długotrwałe boje z obrońcami dowodzonymi przez Thora. Wtedy to najpotężniejsi przedstawiciele obu panteonów stanęli naprzeciw siebie, powodując globalne spustoszenie walkami, jakie prowadzili. W końcu jednak Zeus wraz z Odynem zrozumieli, że wojna niczego nie rozwiąże i postanowili zawrzeć pokój w obliczu potęgi zbliżającej się do Ziemi. W tamtym momencie została powołana Rada Bogów, na której czele zasiadł Odyn, Zeus i Wisznu. Bogowie ci poprzysięgli współpracować dla dobra Ziemi, której groziła zagłada ze strony Celestian. To właśnie niebiańscy zbliżali się do Ziemi, aby osądzić, czy planeta zasługuje na dalsze istnienie. Albowiem prowadzili oni eksperymenty na ludziach i to od ich efektów zależało istnienie naszego globu. Zeus wraz z Radą Bogów, jako istoty stojące na poziomie mocy zbliżonym do Galaktusa, stanęli do negocjacji z Celestianami i udało im się przekonać tą prastarą rasę do przedłużenia istnienia naszej planety o kolejne 1000 lat, w zamian za nieingerowanie w eksperymenty niebiańskich prowadzone na Ziemi. Był to niezwykły sukces, dzięki któremu ocalono miliardy istnień. Rada Bogów ponownie zjednoczyła się w obliczu zagrożenia ze strony Hadesa i innych bogów zmarłych, którzy nieumyślnie obudzili demona zwanego Demagorgiem, pożeraczem bogów. Był to jeden z najpotężniejszych przeciwników, z jakimi starł się Zeus, Odyn i Wisznu. Bogowie Olimpu w pewnym momencie współpracowali również z Eternalsami, którzy byli ich reprezentantami na Ziemi. Jednak ostatecznie doszło między nimi do krótkiej wojny zakończonej pokojem. W komiksowych wydarzeniach zebrali się również w momencie, gdy Thanos zdołał zebrać kamień nieskończoności. Debatowali na temat mocy, jaką zdobyła pojedyncza, nieboska istota. Ostatecznie jednak postanowili zbytnio się nie angażować, gdyż wiedzieli, że bohaterowie Ziemi zwyciężą to niebezpieczeństwo. Thanos dobrze wiedział, że gdyby wszystkie najpotężniejsze byty wszechświata postanowiłyby interweniować, jego plan spaliłby na panewce już na samym starcie. Jednak sam fakt, że Rada Bogów zebrała się, aby dywagować na jego temat, sugeruje, że sam szalony Tytan stanowił zagrożenie nawet dla tak wysoko postawionych boskich istot. Podsumowując, Thanos obawiał się Zeusa, który łącząc siły z Odynem i Wisznu, był ogromnym zagrożeniem dla realizacji jego planu.
W końcu nawet sami Celestianie wiedzieli, że konflikt z połączonymi siłami Rady Bogów nie obyłby się bez strat po obu stronach, przez co zgodzili się negocjować i oszczędzić Ziemię. W kinowym uniwersum Marvela, po konflikcie, do którego dojdzie między Thorem a Herkulesem, istnieje szansa, że do Rady Bogów zostanie wybrany Thor reprezentujący siły Asgardu. Gdyż organizacja ta cały czas była rozbudowywana i dołączyli do niej bogowie egipskiego, chińskiego i azteckiego panteonu. Być może Zeus ponownie sięgnie do tego, jakim był w przeszłości, gdy zależało mu na życiu swoich wyznawców i stanie się protektorem Ziemi. Dajcie mi znać w komentarzach, czy znaliście tą historię i czy chcecie posłuchać o kolejnych potężnych postaciach z uniwersum Marvela, jak i DC. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!